Prezenterkę programu Gadu Gadu ubiera butik Szafa. Radom, Piłsudskiego jedenaście.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzisiejszy nasz gość jest czarodziejem słowa, pisarzem, poetą, wychowuje nowe pokolenia twórców, pisze dla dużych i małych, to ewidentnie zakochany w słowie. Adrian Szary, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tworzenie zawsze wymaga pewnego odsłonięcia się i takiej odwagi. Jakbyś tak miał się zastanowić, kiedy taka decyzja w twoim życiu zapadła i skąd w ogóle odwaga do tego, żeby tworzyć w takim mieście jak Radom?
Rzeczywiście to zawsze się wiąże z odsłanianiem swoich uczuć, emocji, z takim otwieraniem się, bo co prawda my się kryjemy zawsze, prawda, za taką konstrukcją jak podmiot liryczny, jak narrator, że to nie my, że to należy oddzielić, ale oczywiście czytelnicy bez problemu jakieś takie wątki autobiograficzne w naszych wierszach czy w naszej prozie odczytują. Ja zaczynałem bardzo wcześnie i myślę, że jak większość osób piszących od takiego pisania do szuflady rzeczywiście. To był rok mniej więcej dziewięćdziesiąty trzeci, kiedy ja miałem dziesięć lat, byłem zafascynowany twórczością Jana Brzechwy, więc też od bajeczek zaczynałem swoje pisanie. I chyba rzeczywiście nigdy bym się nie zdecydował na, na ujawnienie tych tekstów, ale dosyć też wcześnie przeżyłem takie poważne wydarzenie w moim życiu, pobyt w szpitalu, który się z poważną jak na tamten wiek chorobą łączył, nie będę tutaj może wnikał. I kiedy z tego szpitala wróciłem, pojawiła się taka propozycja mojej nauczycielki wówczas, żeby pojawić się w jednej z, raz-, z rozgłośni radiowych. No więc ja pomyślałem, że ten materiał taki i bajkowy, i troszeczkę wierszy w szufladzie mam, więc czemu, czemu tak mam nie wyciągnąć i nie zaprezentować.
Wyciągniesz.
I tak to się małymi krokami zaczęło, ale teraz z perspektywy też tego, tego pytania właśnie tak sobie uświadomiłem, że chyba gdyby nie te przykre doświadczenia w moim życiu, to, to chyba bym się nie zdecydował podzielić tym, co myślę i czuję.
A tak z perspektywy czasu, jak patrzysz na te swoje pierwsze y, dzieła, pierwsze zwrotki, słowa, to jak?
Oj to uśmiecham się, uśmiecham się i rzeczywiście nawet do tego stopnia, że z takim, z taką du- dużą dozą uśmiechu patrzę na swój pierwszy tomik, chociaż to już był rok dwa tysiące siódmy, kończyłem wtedy studia polonistyczne, ale z perspektywy czasu i kolejnych tomików to również do tego pierwszego tomu się uśmiecham. Także no, po, po wielu latach inaczej się wraca do swojej twórczości. Zresztą krytycy literaccy radzą, to jest takie jedno z zadań warsztatowych, powracać do swoich tekstów po latach i na nowo je gdzieś tam korygować.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
To teraz takie podchwytliwe pytanie. Poezja czy proza? Da się wybrać?
Bardziej chyba poezja, tak. Zdecydowanie lepiej się czuję w poezji, lepiej się czuję w ocenianiu poezji, jeśli chodzi o warsztaty literackie, które prowadzę dla młodzieży. Rzeczywiście próbowałem różnych form, bo i troszkę opowiadań na moim koncie się pojawiło i monodram, który został wystawiony na scenie Radomskiego Teatru, też był sporym dla mnie jako autora przeżyciem, ale zawsze jednak książki poetyckie cieszą najbardziej. Dotychczas ukazało się osiem tomików, więc tu też po liczbie tych książek no, można stwierdzić, że, że to poezja przeważa w moim, nazwijmy to, dorobku.
A masz jakieś takie ulubione swoje y, kawałek twórczości, czy książkę, czy wiersz jakiś taki szczególny, jakbyś miał powiedzieć?
Zawsze takim cieszącym wierszem jest ten ostatni, ostatnio napisany, bo to rzeczywiście coś nowego, jeszcze nieogranego, taka, taka nadzieja, że jeszcze, jeszcze człowiek pisze, tak, bo, bo myślę, że każdy piszący ma też takie okresy posuchy, nazwijmy to, kiedy, kiedy rzeczywiście nie piszemy, kiedy ta wena nie przychodzi, zawsze jest ta obawa, czy ostatnia książka nie była już rzeczywiście tą ostatnią, dlatego zawsze ten ostatni wiersz najbardziej cieszy. No mogę tu powiedzieć o ulubionym tomiku mojej żony, to jest tomik Heureza, który wydały zeszyty poetyckie, więc troszkę ta twórczość zaistniała na takim szerszym polu niż, niż tutaj w regionie. I jest to, to pewien wybór moich tekstów, chociaż zawiera też troszkę nowych utworów. I ja Heurezę też, też bardzo lubię. Myślę, że rzeczywiście gdybym miał wskazać tę książkę, ten tomik ulubiony, to byłaby to Heureza.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A w, powiedz mi, czy biorąc pod uwagę, jak wygląda twoja twórczość, czy poezja jest dla ciebie takim trochę pamiętnikiem z życia, że zapisujesz jakieś gdzieś tam ślady takie swoje, zostawiasz yy, i kiedyś będzie można tam coś wyłowić?
<laughs> Tak, jak najbardziej. To, to, o czym powiedzieliśmy tutaj na początku naszej rozmowy, że, że te wątki autobiograficzne rzeczywiście w naszej twórczości widać. Ja zresztą od kilkunastu już lat prowadzę swoją stronę internetową i swój blog. Ostatnio zdecydowałem się też wydać wybrane zapiski blogowe w najnowszej książce.
A to o to będę cię jeszcze męczyć za chwilę.
Dobrze. Więc myślę, że jak najbardziej. Bardzo ładnie to widać, kiedy ja sobie po latach właśnie też wracam do kolejnych tomików i, i widać, które sprawy, które osoby były dla mnie wtedy ważne, co mnie wtedy inspirowało, interesowało. To bardzo ładnie widać z perspektywy czasu, także myślę, że czytelnicy też będą mogli śledzić pewne wydarzenia z mojej biografii.
Zawsze mnie też ciekawi warsztat twórcy. Czy ty masz jakieś swoje miejsce, gdzie tworzysz, jakiś taki rytuał z tym związany? Jakbyś nam mógł zdradzić od kuchni, jak to wygląda?
Właśnie ja jestem dosyć chyba nietypowym wierszokletą, bo tak, wiem, że Balzac przy, ubierał cały strój mnicha, pił hektolitry kawy, nie sypiał po nocach, prawda, kiedy pisał swoje powieści. Może z prozą to jest troszeczkę inaczej. Ta moja twórczość, zwłaszcza poetycka, powstaje gdzieś na marginesie moich codziennych obowiązków. To znaczy, to nie jest tak, że ja się zamykam gdzieś w pokoju, prawda, żona cicho na paluszkach chodzi, żeby mi nie przeszkadzać. Nie, nie. Ja pracuję na co dzień w liceum imienia Jana Kochanowskiego, wykładam też na Wydziale Filologiczno-Pedagogicznym U T H, więc tych obowiązków mam sporo i tak, i pomiędzy tymi obowiązkami ta poezja się gdzieś tam w mojej głowie rodzi, tak, ja ją bardzo długo noszę w głowie, jeśli tak można powiedzieć, a w zasadzie na papier przelewam już po tych korektach dokonanych gdzieś w swoich myślach i bardzo rzadko już potem powracam do tych wierszy, a może właśnie szkoda, może powinienem jeszcze jakiś czas dłużej trzymać je w szufladzie i powracać do nich.
No właśnie, no więc kiedy ty znajdujesz czas na to, żeby jeszcze jakieś twórczo się wypływa z ciebie?
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Prowadzisz bloga swojego i ostatnio, już mówiłeś przed chwilą o tym, ale jeszcze bym cię podpytała o więcej.
Mhm.
Wydałeś te swoje blogowe zapiski w formie książki, ale jak to w ogóle się stało, jak wygląda, jak jest to zbudowane, poopowiadaj nam trochę.
Mhm. No właśnie, stało się to bardzo nietypowo, bo miał to być kolejny dziewiąty mój tomik, tak mniej więcej co dwa lata te tomiki się ukazywały. No i tutaj walczyłem ze sobą, ponieważ mam duży dystans do tego, co piszę i do swojego nazwiska, że będzie to jakiś tomik związany z moim nazwiskiem, więc pojawiały się warianty podpowiadane też przez kolegów moich, koleżanki z warsztatów literackich, że może będzie to szarak, może szary człowiek adekwatnie do cyklu wierszy, które powstały. No i okazało się, że kiedy zacząłem pracować nad tą książką, również po konsultacji z moim wydawcą, doszedłem do wniosku, że te części Szarak, Szary Człowiek z wierszami to będą tylko części składowe większej książki. Dorzuciłem do tego troszkę bajek pisanych przeze mnie w ostatnim czasie. No i zdecydowałem się właśnie też wydać taką książkę ala autobiograficzną z zapiskami blogowymi, czyli z tym wszystkim, co mnie gdzieś tam pochłaniało w ciągu ostatnich lat mojego życia i, i pracy, ponieważ w tej książce są i wstępy, i recenzje książek innych autorów, do których miałem przyjemność pisać, czy to posłowia, czy blurb na okładkę.
Więc bardzo, bardzo szeroka tematycznie z tego książka powstała, bo i wiersze, i bajki, i zapiski blogowe, i trochę recenzji. Także w trakcie tworzenia publikacji rzeczywiście to wydawnictwo się rozrosło bardzo.
Czyli to taka twoja polonistyczna dusza przez ciebie przemawia, że to musi być wydrukowane na papierze, w internecie, to się nie liczy.
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej, tak. No ja jestem jeszcze z tego pokolenia, dla którego no, książka jednak w takim wydaniu papierowym to jest to. Jest to. Chociaż nie ukrywam, że, że mam na swoim koncie kilka audiobooków, też dosyć miło przyjmowanych przez słuchaczy, przez moich czytelników. Także no, trochę szukam tych nowych form docierania do odbiorców, ale też pozostaję konserwatystą dosyć wiernym tradycji książkowej.
Ale dotarłam też do takiej ciekawostki i powiedz mi, czy się nie mylę, piszesz też teksty szant.
Tak, piszę też teksty szant, jak najbardziej. No widzę, że przygotowałaś się bardzo dobrze do naszej rozmowy.
Gdzie możemy usłyszeć? A bo to trochę mój, trochę to jest mój konik. Mamy wiele ze sobą wbrew pozorom wspólnego, bo jestem polonistką i żegluję, więc to mnie zaintrygowało.
O, właśnie. O, proszę bardzo. No ja co prawda nie, nie żegluję, tutaj nikt z oglądających i słuchających nas by mi nie uwierzył, jakbym <laughs> powiedział, że żegluję, ale rzeczywiście dzięki mojej przyjaźni, współpracy z Rafałem Błędowskim, liderem szantowej grupy Clipper, od wielu już lat piszemy wspólnie piosenki, Rafał pisze muzykę, ja piszę teksty i rzeczywiście tych szant mamy no dosyć sporo. Rafał powoli myśli o płycie też takiej typowo autorskiej z naszymi piosenkami, więc tak, szanty piszę. Nawet tutaj kiedyś w jednym z wywiadów mówiłem, że, że pisałem teksty rapowe, ale to było dawno, jeszcze w szkole podstawowej moi koledzy mieli taki zespół rapowy i poprosili mnie o, o tekst.
Szaleństwo.
Jedna jakaś taka chałupniczo nagrana piosenka z tego została.
Czyli szanty też. No to no pięknie.
Jak najbardziej, tak.
To trzymam kciuki, żeby jakaś płyta z tego powstała.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Twoja pasja skupia się głównie na codzienności. Twoje pisanie, twoja poezja, nie pasja.
Mhm.
To teraz takie poetyckie pytanie zadam. Czy Szary szuka poezji w takiej codzienności, szarości dnia?
Tak, jak najbardziej. O, jak ładnie sformułowałeś, rzeczywiście tak. W takiej codzienności, w szarości dnia i tak jak wspomniałem, da się jak najbardziej.
I da się?
Dużo jest tej poezji, trzeba tylko troszkę empatyczniej patrzeć na otaczający nas świat. I rzeczywiście w takich chyba tych smutniejszych doświadczeniach poezja rodzi się szybciej. To jest też takie doświadczenie moich koleżanek, kolegów piszących, moich warsztatowiczów, którzy też często mówią, że to właśnie takie smutne wydarzenia z ich życia inspirują ich bardziej.
No jak wszyscy wiemy, piszesz też dla dzieci. Czy dla dzieci pisze się jakoś inaczej?
Mhm.
A jeśli tak, to na czym się skupiasz pisząc dla dzieci?
No dzieci są na pewno bardziej wymagającymi czytelnikami, prawda? Bo dzieci mówią szczerze, albo im się coś podoba, albo jasno powiedzą, że im się dane, dany utwór nie podoba. Tak jak wspomniałem, od pisania bajek tak naprawdę zacząłem, chociaż wydałem je dopiero po dwunastu latach w takim zbiorze Szarówki, ilustrowanym przez nieżyjącego już Sylwestra Zakrzewskiego, również radomskiego naszego rysownika. Po kilku latach ukazał się zbiór Świat to bajka. Dzisiaj też współpracuję z, z takim portalem kulturalnym, gdzie moje bajki można również znaleźć we współpracy z Wojtkiem Krupą, naszym radomskim bajkopisarzem. I rzeczywiście teraz w pandemii no, nie mamy tych spotkań autorskich z dziećmi, prawda, ale te spotkania miały niezwykłą energię, bo tam na bieżąco konfrontowałem napisane teksty z odbiorcami, prawda, tak i z, z najmłodszymi krytykami literackimi.
Z krytykami.
Więc e, myślę, że kiedyś ładnie też pan Jacek Cygan o tym powiedział, który prowadził taką dyskotekę pana Jacka dla, dla dziecięcych odbiorców, zapraszał kompozytorów, tekściarzy.
Pamiętam.
Powiedział, że właśnie dzieci powinny mieć ten produkt na najwyższym poziomie, tak? Zarówno muzycznym, jak i w moim wypadku literackim, więc myślę, że to jest ta myśl, która mi przyświeca, żeby, żeby te teksty rzeczywiście niosły ze sobą jakąś naukę, jednocześnie były dosyć sprawne warsztatowo, rymowane, takie mnemotechniczne, żeby łatwiej było, nie wiem, nauczyć się na pamięć, zapamiętać, przekazać komuś dalej. Tak, to rzeczywiście jest taka, taka działka mojej twórczości, która dużą radość mi sprawia.
Czyli wbrew pozorom jest to dużo bardziej wymagające i dla dzieci ta poezja, twórczość wcale nie musi być, nie wiem, jakby ktoś mógł pomyśleć, infantylna, wręcz przeciwnie.
No nie, tak.
Trzeba, tak, trzeba to mieć na uwadze.
Dzieci by to wyczuły natychmiast.
No jesteś na świeżo po wydaniu swojego bloga, że tak powiem, na piśmie, ale znając ciebie, to plany na pewno jakieś masz.
Mhm.
Zawsze pytam o plany, jakbyś tam trochę zdradził.
Tak, no wspomniałem, że, że miał powstać tomik. Ten tomik rzeczywiście powstaje. Będzie to też nietypowy tomik, bo będzie to wybór moich wierszy z kilkunastu ostatnich lat i wybór taki dwujęzyczny. Dwa lata temu ukazał się mój tomik Kontenans, który był tomikiem polsko-angielskim. Teksty tłumaczyła moja koleżanka Agnieszka Złotkowska, również poetka. A teraz moje teksty tłumaczy Olga Lewicka na język rosyjski. My już kiedyś współpracowaliśmy ze sobą i pojawił się taki pomysł ze strony Olgi, żeby spróbować taką książkę przygotować z wyborem moich tekstów, a ponieważ ja zawsze do wyboru tekstów dorzucam też teksty najnowsze, nigdzie nie publikowane, także nie będzie to tylko zwykłe powtórzenie niektórych utworów, ale również Ta publikacja będzie wzbogacona o, o rzeczy najnowsze.
No jesteś żywym dowodem na to, drodzy Państwo, że przy normalnej, wręcz wytężonej pracy można też twórczo działać z powodzeniem.
Można. Tak jest. Nawet w pandemii.
Bardzo mnie to cieszy, że plany na przyszłość też są.
<laughs>
Czekam z niecierpliwością. Bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś chwilę, żeby tutaj z nami pobyć.
Dziękuję ślicznie. Było mi bardzo miło.
Drodzy Państwo, Adrian Szary, pisarz, poeta, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia i do zobaczenia.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.